Nie marnuj chwili.
Cześć, dzisiaj zaprezentuję Wam Sorakę z zakonu banana. Tak ona wygląda.
Tak, to był banan. <laughs> Nikt nie spodziewa się banana. Ciebie nie uratuję.
Dobra, teraz skille. Q, E.
Leczyć i chronić.
Skille się chyba nie zmieniły tam.
Za żywioł. Podążam za ich wezwaniem.
Mm, tak za bardzo tutaj nie ma co pokazywać, jeszcze cofanie jedynie. No i tak to mniej więcej wygląda cała postać.
Cały świat w równowadze.
No także to by było na tyle. Możecie zostawić łapkę w górę, jeśli wam się podobało. Do zobaczenia, cześć.